Cześć, tu Gmeru z H D T V Polska. Dokładnie rok temu spotykaliśmy się na tym tarasie, w tym miejscu, gdzie prezentowałem Wam najnowszy telewizor Samsunga, który wisi tutaj z mojej lewej strony. Jest to telewizor The Terrace, specjalnie przeznaczony na taras. Mierzyliśmy go, pokazywałem Wam, jak on świeci. Dzisiaj zresztą jeszcze raz go dokładnie Wam opiszę, dlatego że znajduje się on już właśnie w takich warunkach, jak widzicie. Udało się zakończyć cały projekt po roku. Mamy tutaj odmienione całkowicie to miejsce. Mówiłem Wam, że ma tu powstać strefa kibica, powstała i będę chciał Wam dzisiaj to wszystko zaprezentować. Przy okazji chcę Wam też pokazać to, co znajduje się nade mną. I to jest idealny produkt, który doskonale zgrywa się właśnie razem z tym, e, telewizorem. Jest to pergola firmy Renson, której dystrybutorem i ambasadorem w Polsce jest firma dormax design. I też będę chciał Wam krótko pokazać, jak ona działa i co ona w ogóle nam daje, jak ona nam pomaga poprawić komfort na tarasie. Ponieważ mamy tutaj ogrzewanie, mamy otwierany dach, mamy zamykane i otwierane rolety, mamy szkło naokoło, gdzie możemy, jeżeli jest zimno na dworze, to chociażby zamknąć i sprawić, że tutaj ta strefa kibica naprawdę nawet w złą pogodę albo w ogromny upał będzie doskonale się sprawować i znacząco nam poprawi komfort oglądania. W takim razie zabieramy się za test telewizora oraz krótko opowiem Wam o tej pergoli.
Samsung The Terrace to telewizor do zadań specjalnych o rzadko spotykanych parametrach. Na pozór jest to typowy, spotykany w każdym salonie model, ale w praktyce wyróżnia go wiele funkcji niedostępnych dla przeciętnego ekranu. Matryca tego odbiornika sprawdzi się nawet w bardzo niesprzyjających elektronice warunkach. Solidna obudowa z metalu jest gruba i wytrzymała, a wyświetlaczowi i portom niestraszne są zarówno bardzo wysokie upały, jak i srogie mrozy czy też kurz. Można wręcz powiedzieć, że z uwagi na zastosowane tu technologie, oferowany przez The Terrace obraz i funkcjonalności prześcigają pod niektórymi względami telewizory do użytku wewnątrz. Skoro mowa o telewizorze stworzonym dla tarasów i ogrodów, to musi on generować wysoką jasność. The Terrace staje tu na wysokości zadania, bo wedle deklaracji producenta, które znalazły potwierdzenie w naszych pomiarach, zarówno w S D R, jak i w H D R telewizor produkuje dwa tysiące nitów jasności. To zdecydowanie wystarczająco, by cieszyć się meczami piłkarskimi, filmami czy na przykład grami, nawet w pełnym słońcu. To również dzięki specjalnej powłoce antyrefleksyjnej. Matryca cechuje się odświeżaniem na poziomie stu dwudziestu herców, co jest prawdziwym must have dla fanów sportów i gier. Akcja na boisku odwzorowywana jest wiernie i dokładnie, a oku nie umyka żaden szczegół.
W grach z kolei mamy wsparcie dla sygnałów cztery K sto dwadzieścia oraz technologii A L L M i H G I G. Zmierzone przez H D T V Polska opóźnienie sygnału to zaledwie trzynaście milisekund. Poziom zupełnie nieodczuwalny podczas rozgrywki. Fani filmów i seriali też raczej nie będą się nudzić Samsung The Terrace, bo telewizor zapewnia naprawdę dobrą reprodukcję barw, szczególnie po wykonaniu profesjonalnej kalibracji obrazu. Na pokładzie mamy tutaj autorski system Tizen, więc nie ma obaw o dostęp do pełnej oferty serwisów streamingowych, na czele oczywiście z Netflixem, Disney plus, H B O Max czy, szczególnie dla fanów sportu, Viaplay. Prawidłową konserwację telewizora zapewnia dołączony do zestawu pokrowiec, z którym możemy przykryć The Terrace na przykład w przypadku wystąpienia obfitych opadów śniegu. Telewizorem zarządzamy natomiast dzięki wodoodpornemu i pyłoodpornemu pilotowi z certyfikatem I P sześćdziesiąt pięć. Wróćmy jednak do naszej strefy kibica, o której wspominał na wstępie Gmeru. Cała przestrzeń skupiona wokół telewizora The Terrace pomyślana została dokładnie tak, by posłużyć przede wszystkim jako centrum sportowych wydarzeń. Nie dałoby się tego jednak zrealizować bez specjalnie zaprojektowanej i naszpikowanej technologiami pergoli. Zbudowana altana to rozwiązanie firmy Renson, a dystrybutorem jest firma Dormax Design. Całość idealnie wpasowała się w przestrzeń tarasu, dzięki czemu udało się też zintegrować pergolę z wejściem do mieszkania. Zacznijmy od podstawy, czyli izolacji termicznej. Wewnątrz pergoli, która jest całkowicie przeszklona, znajdują się grzejniki, które niezależnie od panującej na zewnątrz temperatury potrafią podnieść się w środku do komfortowego poziomu. Zarządzamy nimi z poziomu wygodnej aplikacji mobilnej. Podobnie zresztą jak wszystkimi innymi funkcjami, w które wyposażono pergolę. Kolejna kwestia to dach, który w tym przypadku możemy dowolnie zwijać i rozwijać, a na dodatek także ustalać nachylenie rotorów. Jeśli zamarzą nam się promienie słońca wpadające przez dach, to nie ma żadnego problemu z wykreowaniem takiej scenerii. Nad oknami zainstalowano rolety, które dodają nam kolejną opcję w przypadku zbyt ostrego słońca lub gdy po prostu chcemy sobie zapewnić jeszcze więcej prywatności. Szyby natomiast służą nam jako dodatkowe drzwi, więc jeśli dysponujemy jeszcze większą przestrzenią, to możemy wygodnie uzyskać do niej dostęp. A teraz coś specjalnego, co gwarantuje nam znakomitą zabawę w gronie przyjaciół i rodziny, szczególnie wieczorem. Wewnątrz pergoli dodatkowo zamontowano LEDowe światła, które tworzą świetną, barwną atmosferę wewnątrz naszej strefy. Dowolność jest tu przeogromna, bo możemy sobie ustawić nasze ulubione kolory i sekwencję ich odtwarzania. Mobilna aplikacja pozwala tu na pełną kontrolę i dostosowuje się do nas, bo preferencyjne ustawienia całej pergoli możemy dowolnie zapisywać. Musicie przyznać, że wygląda to i działa naprawdę znakomicie. Telewizor Samsung The Terrace wreszcie doczekał się na tym tarasie idealnie dopasowanej do niego przestrzeni. Teraz pozostaje tylko zaprosić gości i można oddać się sportowym, filmowym czy gamingowym emocjom.